Kilka informacji na temat kas automatycznych. Podchodzimy do kasy. Mamy tutaj wrzut monet, przyjmowanie banknotów, czytnik płatności bezgotówkowych, odczyt biletów, zwrot reszty. Założenie jest takie, że odczytujemy tutaj bilety, dokonujemy płatności kartą, bilonem bądź banknotami, a następnie wracamy do odbioru reszty. Czyli teoretycznie zachowujemy tutaj jakiś harmonogram i kolejność obsługi. Jeśli chodzi o obsługę kasy automatycznej, to załączanie i wyłączanie kasy jest w pokrywie dolnej od prądu. Jeśli chodzi o jakiś serwis kasy automatycznej, to podchodzimy do kasy, otwieramy sobie tutaj zamkami drzwi kasy. Następnie mamy tutaj kasę w środku, gdzie mamy drukarkę, moduł monetowy, moduł banknotowy. Kasa nieźle utrzymana. Co do uwag, zamiast takiej naklejki to powinna być tutaj założona sprężynka, bo wtedy ta naklejka powoduje, że klapka nie do końca pracuje tak, jak powinna być. Natomiast więcej uwag tutaj nie mam. Jeśli chodzi o obsługę, to kasa wchodzi w tryb serwisowy zaraz po otwarciu drzwi. No i tutaj po prostu, żeby uzupełnić monety do wydawania, wchodzimy sobie w poziom pierwszy, czyli poziomy monet, akceptujemy. Aktualnie pojawiają się nam kwoty 5 zł, jest 300, 113 monet, 2 zł 42 dwa monety. Pozostałych monet tutaj widzimy tyle, ile jest. Doładowujemy tutaj karenzę monetami. Po doładowaniu zamykamy kasę. Kasa automatycznie wydrukuje nam potwierdzenie wpłaty, tak zwany KP. Pozostałe funkcje menu w tym modelu to utarg i szuflada, czyli sprawdzenie wartości, uzupełnienia szuflady i NV9, opróżnienie oraz wyzerowanie całej karenzy.